Cześć, witam. Tomasz Migdałek, birofile vlog o piwie. Tym razem recenzja piwa z browaru Birbant. Piwo Black AIPA, czyli czarne American IPA. To piwo jakiś czas czekało na swoją kolej, wreszcie się doczekało. Jakiś czas temu, już ładnych parę tygodni temu, paręnaście może nawet była recenzja White AIPA. Teraz pora na Black AIPA. Piwo niefiltrowane, pasteryzowane, ekstrakt przez 15,5% BLG, 15,5 stopnia BLG, alkohol 6,5%, IBU na poziomie 60. Składniki: woda, słód Pale Ale, monachijski, barwiący, karmelowy, chmiele Tomahawk, Centennial, Sorachi Ace, Chinook, drożdże US 05. Data przydatności do spożycia 22 marca 2015. Piwo kosztowało 7 zł i 50 groszy. Uwarzone w browarze Zarzecze przez browar Birbant. Black AIPA. Tak wygląda etykieta. Czarna, z białą grafiką, z białymi napisami. Tak się prezentuje. Black AIPA. Czarny goły kapsel. Tutaj mamy logo browaru Birbant. Tak to wszystko wygląda. Zatem pozostaje nam jedynie otworzyć i przekonamy się, co tam Birbant dla nas przygotował. Co w aromacie z butelki. Bardzo przyjemna nuta typowa dla Black IPA, czyli właśnie połączenie paloności z akcentami sosnowo-owocowymi, czyli takimi słodowo-chmielowymi, przy czym właśnie palone słody tutaj dają znać o sobie. Bardzo przyjemny, bardzo klasyczny zapach z taką lekką nutą prażonych ziaren, co też jest charakterystyczne. Czuć troszkę owoców tropikalnych. Generalnie aromat bardzo uczciwy. Przelewamy i zobaczymy, cóż tam dalej będzie się działo z tym piwem. Barwa jest Nie jest to taka typowo barwa piwa w stylu Black IPA. Ja bym powiedział raczej, że jest to taki głęboki, głęboki brąz, głęboki mahoń. Ciężko powiedzieć, że jest to piwo czarne. Ono nawet na pierwszy rzut oka nie jest czarne. Jest właśnie takie ciemnobrązowe, bardzo głębokie w swoim kolorze, aczkolwiek jednak jest to brąz. Nawet widać pod światło takie rubinowe refleksy. To jest dość, dość charakterystyczne i w sumie trochę zaskakujące. Piana dość ładna, drobnopęcherzykowa, w barwie beżowej. Tutaj nie mamy jakiejś imponującej warstwy, ale wygląda to dobrze. Wydaje mi się, że będzie nawet jakaś tendencja do lacingu, bo już coś się tutaj zaczyna. Przyjrzyjcie się. Piwo jest rzeczywiście ciemnobrązowe, takie mahoniowe. Nie jest to takie rasowe Black IPA, ale też nazywa się Black AIPA, więc możemy właśnie tutaj mniemać, że ten taki nieco inny kolor, nieco jaśniejszy w gruncie rzeczy i bardziej brązowy niż czarny, jest też jakimś przejawem tej właśnie nazwy. Choć piwo wizualnie wygląda ładnie. W aromacie czuć amerykański chmiel, czuć też wyraźnie karmelowość. I to jest chyba też taki element, który trochę odróżnia od klasycznego Black IPA, bo zwykle tamten karmel nie jest wyczuwalny zbyt mocno, a w zasadzie nie jest wcale wyczuwalny. Tutaj go czuć. Czuć trochę paloności, czuć amerykański chmiel głównie w postaci owoców tropikalnych z akcentami sosnowymi. Cytrusów też się można doszukać. Zatem próbujemy. Wasze zdrowie, Browar Birbant Black IPA. W smaku coś pomiędzy jasną IPą a Black IPA. Tak bym to krótko scharakteryzował.
Piwo nie jest tak palone jak klasyczne Black IPA, więc nie jest to jednak tak, jak się spodziewałem pierwotnie, że to będzie jakby kolejna typowa Black IPA na rynku. Tak nie jest. Piwo jest czymś pomiędzy i nawet kolor na to trochę wskazuje. Te wyraźne refleksy rubinowe, ten brąz, to nam pokazuje, że Browar Birbant tutaj chciał stworzyć takie piwo z pogranicza dwóch różnych wariantów de facto tego samego stylu. I właśnie taki trunek nam tutaj powstał. Czuć w smaku wyraźny akcent karmelowy obok tej paloności. Goryczka trochę palona, trochę chmielowa, czyli jakby to, co też charakteryzuje Black IPA klasyczne. Średnie nagazowanie. W smaku taki akcent trochę przypominający ciemne pieczywo. Może nawet lekko pumperniklowy. Ciekawe piwo, smaczne. Jest fajna nuta słodyczy, takiej troszkę karmelowej, trochę czekoladowej również. <clears throat> Ona nam dość dobrze równoważy, ta karmelowo-czekoladowa słodowość nam równoważy te doznania wytrawne od ciemnych słodów i od chmielu. Goryczka jest naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie rozwiązana, nie jest zalegająca, jest wyraźnie zaakcentowana, zostawia taki przyjemny, lekko garbnikowy finish, taki posmaczek bardzo przyjemny, goryczkowy, ale nie zalega, jest generalnie sama w sobie dość krótka, w pierwszym odbiorze dość intensywna, później łagodnieje i zostaje właśnie na takim łagodnym poziomie. Ciekawe piwo, dość złożone, trochę owocowo-chmielowe, trochę ziołowe, trochę karmelowe, trochę palone. Różne elementy się tutaj przenikają i to sprawia, że nie możemy Black IPY z Birbanta jakoś łatwo zaszufladkować do tego lub innego stylu. Ja sądziłem, że będzie to po prostu kolejne Black IPA na amerykańskich chmielach. Okazało się, że jest nieco inaczej, że jednak jest to piwo bardziej złożone, przez to sądzę ciekawsze, nieco zaskakujące dla osób, które tak jak ja mogły się spodziewać takiego klasycznego Black IPA, dlatego że piwo jest po prostu brązowe, jest brązowe i to jest taki brąz, który nawet no, nie do końca próbuje wpadać w czerń. To jest właśnie charakterystyczne, ta barwa jest dość intrygująca. Jak ją sobie zestawimy ze smakiem, to jest intrygująca tym bardziej. Zatem gorąco polecam ze swojej strony Birbant Black AIPA, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć.